Pusto. Pusta jak bęben Rolling Stonesów. Russell? Ty tak wiążesz klapę? Nie. Czemu tak wrzeszczą? Chyba coś z klapą. My nie wiążemy w ten sposób. Przynęta wyjedzona, widzisz? Ani przynęty, ani kraby. Ktoś podniósł klatkę, wybrał kraby i zrzucił ją z powrotem. Czy to Zik? Trzeba z nim pogadać. Ktoś tu kombinował. Nie trzeba detektywa, żeby zobaczyć, że ktoś otworzył klapę i zabrał krawy. Szla. Ktoś grzebał w klatkach. My tak nie wiążemy. Może to Zig. Zrzucali tuż obok. Dziwny zbieg okoliczności. Czołem tu, Andy, jak leci. Jakoś dziwnie. Najpierw były kraby, a potem klatki zrobiły się puste. I inaczej zawiązane. Zawsze wiążemy w ten sam sposób. To dziwne, jesteśmy tu tylko my i wy. Witajcie na morzu Beringa. To nie my, przysięgam. My nie ruszamy cudzych klatek. Serio. To dziwne. Ktoś tu bruździ, a na radarze nie ma nikogo. Oni tak poważnie? W tym sezonie wszyscy mają paranoję. To dotyczy ich i może dotyczyć nas. Może przypłynął tu ktoś inny i podniósł klatki.